Ty, dlaczego tu nie ma much?
Co?
No pytam, dlaczego tu nie ma much?
Gdzie?
Tutaj w pokoju.
Nie wiem.
Na korytarzu też nie ma ani nigdzie. Ty widziałeś gdzieś tu muchy?
Nie wiem, chyba nie.
A ja ci mówię, że nie ma ani tu, ani nigdzie. Oni tu nie mają much. Ty dlaczego oni nie mają much?
Nie wiem, pewnie wytępili. Higiena.
Szkoda.
Po co ci muchy?
Jakoś raźniej człowiek by sobie złapał albo by sobie pooglądał. Czas szybciej leci. U nas były muchy. W lecie. Były muchy. I lepy na muchy. Pamiętam, wieszało się te lepy na lampie, posmarowane jakby miodem, ale nie miodem. I one się lepiły i bzyczały. A jak był taki stary lep, to były tak oblepione, że był jeden brzeg jak muzyka. Jedne bzyczały grubo, drugie cicho. A jeszcze jak się trafiła osa albo bąk. Czy bąk nie, bąk, bąki się urywały, silne. Albo takie małe czarne plasterki, trutki znaczy się. Kładło się na talerzykach, tylko trzeba było uważać, żeby dzieci nie polizały. I pamiętam...
Pamiętam, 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 a ja nic nie pamiętam.
Jak to nic nie pamiętasz?
Nie pamiętam i nie chcę pamiętać. Ciągle słyszę to samo. A pamiętasz to, a pamiętasz tamto i tak cały czas, tak w nieskończoność. A teraz jeszcze muchy, ty ze swoimi muchami.
No, bo były.
Przestań!
No co mam mówić, że nie były, jak były?
No były, były, ale czy to znaczy, że mam całe życie pamiętać o jakichś idiotycznych muchach? Teraz ja mam co innego na głowie.
A i teraz sam powiedziałeś, że były.
Były, no to co? O Chryste, panie, to jest jakaś idiotyczna dyskusja. Słuchaj, chwileczkę. To, to nie chodzi o to, czy były, czy ich nie było. No były, były, ale się zbyły.
Były.
Ale to nie znaczy, żeby o nich cały czas mówić. Rozumiesz? Teraz już nie ma much! Koniec! Teraz jest co innego.
Co na ten przykład?
Jak to co?
No właśnie, co jest, może mi powiesz?
No w ogóle. Świat, jego problemy.
Co?
Idee, zjawiska, ewenementy, wielkie procesy polityczne, społeczne, gospodarcze, prądy kulturalne, całe to zawirowanie na zakręcie historycznym, w którym znalazła się ludzkość, fundamentalne sprawy.
Jest! Ale nie ma much.
Tym lepiej. To jest nawet dobra metafora. Muchy symbolizują miałkość tych problemów, z jakimi mieliśmy do czynienia tam, w kraju. Te nasze lokalne sprawy, te nasze problemiki raczej. Te nasze małe szowinizmy, małe reformizmy, małe porcyjki, mali ludzie, mały kraj. Tutaj nareszcie można rozwinąć skrzydła.
Jak muszka.
Stawić czoła wielkim zagadnieniom. Tylko w wielkich sprawach realizuje się wielkość. Wielka skala, wszystko na wielką skalę. Dla mnie już nie ma much, chwała Bogu.
A dla mnie są.
Gdzie są? Tutaj?
Nie, u nas, no nie pamiętasz już.
Chryste Panie, wszystko od początku.
Woda się gotuje.